Praktycznie Dzień Ziemi obchodzimy od 96 roku, czyli już zaczęliśmy, mówiąc krótko, w poprzednim milenium. Także jest to przedsięwzięcie, które wpisało się już na stałe w pejzaż naszego miasta, ale się wpisało dzięki dobrej współpracy i na wstępie chcę podziękować szczególnie pedagogom, nauczycielom, którzy prowadzą cały czas zajęcia mające na celu podnoszenie świadomości. Podziękować uczniom, że właśnie podejmujecie ten temat środowiska, jego czystości, bo w tym środowisku wszyscy żyjemy. I oczywiście jest to dzisiaj dobry też okres na to, żeby wynagrodzić i podziękować tym, którzy szczególnie dużo w tej dziedzinie robią.
Wiktoria Pałka, Szkoła Podstawowa nr 15. Julia Kaszubska, Szkoła Podstawowa nr 16. Anna Brodowska, Szkoła Podstawowa nr 16. Katarzyna Życzkowska, Szkoła Podstawowa nr 18. Szymon Kiełczewski, uczeń Szkoły Podstawowej nr 18. I zapraszamy Wiktorię Żukowską, czwarte Liceum Ogólnokształcące. I koleżankę też z czwartego liceum, Adę Arek, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Kacper Serdeczny, uczeń piątego liceum.
Zapraszamy Natalię Dyc, uczennicę technikum przy Zespole Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących.
Krople pamięci nicią pomarańczą zapachem znów. Wiesz już na pewno, świeżą ścieżynką, to właśnie tu. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. Wiarę w bogi użyczą wam głodu, tylko trzeba tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Wiarę w bogi użyczą wam głodu, żaden snu, żaden sen. I dokąd uciec za ciasnym bucie, gdy twardy gruz? Są jeszcze tylko przejrzyste rzeki i mamy XXI wiek. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. Wiarę w bogi użyczą wam głodu, tylko trzeba tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak być poetą? Wiarę w bogi użyczą wam głodu, żaden snu, żaden sen.
Dym, papier, plastik, bite szkło. Kocha mnie, że ho, ho, ho. I nic mnie to nie obchodzi, że to ziemi bardzo szkodzi. Tyle czasu tu leciałem moim brudnym śmieciolotem, bo słyszałem, że na ziemi czysto jest, więc ja na czysto chcę. Zrobię bałagan wielki, tam papiery, tam butelki. Porozrzucam i pogniotę, na to właśnie mam ochotę. Jakem śmieć ze śmieciowa, tutaj moja jest tym głowa, aby wszędzie brudno było, to się potem będzie żyło.
Przed bardzo wielu laty okropny miał pazury i strasznie był pyskaty. Samotny był jak palec, zupełnie.
Jak ja teraz. Nie chcieli się z nim bawić i nie miał przyjaciela.
Łapy, łapy, cztery łapy. A na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
O Dniu Ziemi pamiętamy, zaraz wszystko posprzątamy. Rękawiczki, worki w ruch, dzisiaj sprząta każdy zuch.
Ziemia daje nam owoce, wodę, zboża oraz grzyby. Jeśli dbać o nią będziemy, człowiek będzie tu szczęśliwy. Tak, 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 nasza ziemia, tak, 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 zadbać o nią trzeba. Tak, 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 nasza ziemia, zadbać o nią trzeba.